Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą państwo najbliższe półtorej godziny. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Legia Warszawa zmierzy się z Piastem Gliwice.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
Oto skład, w którym zaczyna ten mecz Legia. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Piast Gliwice rozpocznie ten mecz w takim oto składzie. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie jeden trzy cztery trzy nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
Gwizdek i zaczęło się. Faul na zawodniku Legii, ale warszawiacy wciąż przy piłce. Zastosowana korzyść. Marcin Konczkowski. Za chwilę możemy mieć centrę. W piłce nożnej niczego nie można być pewnym, ale teraz wszystkie oczy zwrócone są na niego. Czego się po nim spodziewasz, Jacku?
Ten zawodnik z pewnością jest w gazie. Trzy gole w ostatnich trzech meczach mówią same za siebie.
Świetnie opanował piłkę w trudnej sytuacji. Decyzja sędziego. Od rzutu wolnego rozpocznie grę Piast. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
Decyduje się na strzał! Ale bramkarz pewnie broni. Pokazuje, że trzeba czegoś więcej, by go pokonać. Rose. Sokołowski. Mladenović. Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. Ty do mnie, ja do ciebie. Wyczekują odpowiedniej chwili. I jednak z tej akcji nie będzie nic więcej. Koniec łańcuszka podań. Ładnie, za plecy obrońców. Spalony. A wyglądało to nader obiecująco, Jacku. Ale cóż, gdy chorągiewka idzie w górę.
A mówi się, co nagle to po diable. Za wcześnie nastąpił start do piłki, za wcześnie. Fach piłkarski wymaga dobrego zrozumienia między poszczególnymi formacjami, ale też perfekcyjnego timingu. Tutaj tego zabrakło.
Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
Michał Chrapek. Dobrze, teraz zareagował Jakub Czerwiński. Piast Gliwice buduje akcję ofensywną. Uwolnił się teraz, może spróbować wrzutki. Rozgrywają dokładnie, pod polem karnym, szukają okazji do decydującego ciosu. Świetnie teraz bramkarz radzi sobie z tym strzałem. Dobrze się wyciągnął.
Tak, Tomku, pokazał teraz klasę, ale niczego innego się po nim nie spodziewałem w tej sytuacji.
Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Dobra interwencja, a przy strzałach z daleka bywa różnie. Bartosz Slisz.
Wszołek. Johansson. Legia teraz w natarciu. Dali mu miejsce, może stąd dośrodkować. Ale strzał zablokowany. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Slisz. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
I w mur. Strzał zablokowany. Filip Mladenović za darmo oddał piłkę rywalom. Piast rusza do przodu. Czy będzie zagrożenie? Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce. Sokołowski. Oj, świetna teraz piłka. Może być dobra sytuacja. Dobrze obroniony strzał.
Aż nie chce się wierzyć, że to nie wpadło. Świetna interwencja i wciąż mamy remis.
No i teraz zrobił prezent rywalom. No i przejmuje teraz piłkę. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. I piłka wychodzi za boisko. Zaczną od bramki. Źle to zrobił. Oddał piłkę rywalom. Niepotrzebne tam teraz były te dryblingi. Prosty błąd, stracona okazja. Będzie wznowienie od bramki.
Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Takie podanie nie miało szansy dojść. Teraz strzał z dystansu! Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Jak oceniasz jego dotychczasowy występ?
Ale musimy na chwilę przerwać.
Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. Sokołowski.
Legijna żyleta ocknęła się po tej ostatniej akcji, kiedy wojskowi prawie zaprzepaścili remis. Słyszymy, jak niezadowolenie miesza się z dopingiem.
Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Decyzja sędziego. Od rzutu wolnego rozpocznie grę Piast. Oglądamy Martina Konczkowskiego. I doskonała okazja! Wspaniale interweniuje bramkarz, ależ się teraz wyciągnął. Teraz krótkie rozegranie. Wrzuca piłkę w pole karne. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Dobra ta interwencja. Piast ma miejsce na skrzydle. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Wypuścił go, będzie groźnie.
Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Strzał, proszę Państwa! Trafia w słupek, zagrożenie nie minęło. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni. No ładnie to wygląda w statystykach. Widać na pierwszy rzut oka, że mają przewagę i mnóstwo sytuacji, ale na razie nie przekłada się to na wynik. Na pewno muszą popracować nad skutecznością.
Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. No i teraz strata piłki. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Może dośrodkowywać? Gdyby nie dobry blok obrońcy, mogłoby być gorąco po tej centrze. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Wychodzi na czystą pozycję. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Mamy zatem zmianę w Legii Warszawa. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Widzimy teraz dokładnie, jak to wyglądało. Najpierw rozegrali to krótko, potem świetnie podawał. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
Prowadzą zatem jeden do zera. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Filip Mladenović przechwytuje podanie rywali. Wrzutka piłki w szesnastkę. Piłka led... I teraz sędzia bez wahania dyktuje jedenastkę. Jeśli to wpadnie, to będziemy tutaj mieli remis. Czy wyrówna z karnego? I nie ma bramki. Minimalnie spudłował.
Jak się okazuje, nawet jedenastka nie gwarantuje gola, bo emocje robią swoje.
Wojskowi nie składają broni. Muszą strzelić w tej akcji, żeby obronić. I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Mamy teraz rozciągnięcie gry. Naprawdę sensowny pomysł. Znowu Gliwiczanie w próbie zdobycia zwycięskiej bramki. Koniec meczu blisko. Teraz albo nigdy. Szukają teraz sposobu, by przebić się przez obronę rywala. No i znowu są przy piłce. Jest decyzja arbitra. Rzut wolny przyznany dla piłkarzy Legii Warszawa. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
Dobre podanie ponad głowami. Mladenović. Rafael Lopez. Jeszcze raz Lopez.
W chwilach takich jak ta wsparcie kibiców naprawdę się przydaje. Do końcowego gwizdka już tylko parę minut, a rezultat wciąż remisowy. Właśnie teraz doping fanów gospodarzy może ponieść ich do zwycięstwa.
Faul na zawodniku Legii, ale warszawiacy wciąż przy piłce. Zastosowana korzyść. Franciszek Plach broni na luzie.